Żyjemy w świecie szybkiego tempa i nieustającej konieczności bycia na bieżąco. Nic dziwnego, w końcu jesteśmy tam, gdzie kręci się biznes. W zatłoczonych miastach, wysokich biurowcach, oszklonych pomieszczeniach. Ale życie to nie tylko biznes. Potrzebujemy miejsc i chwil wytchnienia, relaksu w lesie, nad jeziorem, czyli w rezydencji Pestkownica. Pestkownica położona jest w północno-zachodniej części Polski, około 100 km od Poznania czy Szczecina. To tylko 4 godziny jazdy z Wrocławia czy Warszawy. Na miejscu znajduje się lądowisko dla śmigłowców. To doskonałe miejsce do uprawiania aktywności na świeżym powietrzu. Znajduje się tu 80 km szlaków pieszych, dostępnych przez cały rok, 60 km tras Nordic Walking, zimą trasy dla narciarzy biegowych, jeziora dla wędkarzy i lasy dla grzybiarzy. Rowerzyści mają do dyspozycji wiele szlaków rowerowych o łącznej długości ponad 150 km. Kajakarze mogą korzystać ze 180-kilometrowego szlaku kajakowego na rzece Drawie, która jest jedną z najczęściej odwiedzanych rzek w regionie przez miłośników sportów wodnych. Otoczenie rezydencji wynosi aż 50 hektarów lasów, łąk i jezior, które przyciągają coraz więcej osób spragnionych nie tylko aktywności sportowych, ale przede wszystkim ciszy, spokoju oraz kontaktu z naturą, niezbędnego do utrzymania lub poprawy zdrowia psychicznego i fizycznego. W tym celu nasi goście mogą korzystać z kompleksowej terapii leśnej. Organizujemy dla nich dendroterapię, gimnastykę i jogę w lesie, masaże w cieniu drzew oraz spacery leśne. Jezioro w Pestkownicy, jako jedyne w Wielkopolsce, posiada pokłady leczniczej borowiny. Dodatkowo oferujemy kursy i szkolenia związane z lasem oraz odżywianiem przy wykorzystaniu leśnych przysmaków. Nasza kuchnia oparta jest na produktach ekologicznych od lokalnych dostawców. Jeżeli mowa o szkoleniach, nie możemy zapomnieć o ofercie dla firm. Znajduje się tu baza noclegowa, czyli 20 pokoi dwuosobowych z prywatnymi łazienkami, 4 apartamenty oraz 3 całoroczne domki. Łącznie 70 miejsc noclegowych. Klienci mają do dyspozycji dwie sale konferencyjne na 40 i na 60 osób, wyposażone w rzutnik, ekran i flipchart. Istnieje również możliwość zorganizowania szkoleń na łonie natury. W Pestkownicy istnieje infrastruktura do organizacji szkoleń, konferencji i eventów. Połączenie biznesu i integracji na świeżym powietrzu tworzy wartość dla firm oraz dla ich pracowników. A kiedy czas nauki minie, pora na integrację. Sposobów na aktywność w Pestkownicy nie brakuje i każda grupa może znaleźć coś dla siebie. Łowienie ryb w dwóch prywatnych jeziorach, rajdy samochodowe na orientację, strzelnica sportowa, otwarty basen, imprezy taneczne, grill, spływy kajakowe to tylko niektóre atrakcje, z jakich korzystają nasi goście podczas wyjazdu integracyjnego.
Ale integracja nie dotyczy tylko kolegów z pracy. Ważne jest również pielęgnowanie relacji między członkami rodziny. Dlatego organizujemy także imprezy okolicznościowe, jubileusze, komunie, wesela czy zjazdy rodzinne. Duża sala restauracyjna, bar, pyszne potrawy oraz klimatyczne otoczenie rezydencji sprzyjają wspólnemu świętowaniu. Natomiast plac zabaw, basen, plaża i wypożyczalnia sprzętu dla dzieci umilają pobyt również naszym najmłodszym gościom. Funkcjonujemy na rynku od 2015 roku. Przez ten czas poznaliśmy potrzeby naszych klientów, które z jednej strony mocno koncentrują się na wyciszeniu i odpoczynku, a z drugiej na różnych aktywnościach w gronie najbliższych lub znajomych. Mamy do dyspozycji tereny na kolejne inwestycje oraz kolejnych klientów zainteresowanych pobytem w naszej rezydencji. Umożliwiamy odpoczynek w komfortowych warunkach oraz powrót do nas za każdym razem, kiedy tylko pojawi się potrzeba naładowania życiowej energii czy kuracji z wykorzystaniem surowców organiczno-mineralnych. Pestkownica to jedyne miejsce w Wielkopolsce, gdzie znajdują się pokłady leczniczej borowiny o właściwościach potwierdzonych przez Państwowy Zakład Higieny. W związku z tym planujemy rozwijać się również w kierunku balneologii, wykorzystującej naturalne surowce do leczenia m.in. stanów zapalnych, schorzeń kości, mięśni czy stawów. Mamy odpowiednie warunki do goszczenia osób starszych. Leśna, cicha okolica, czyste powietrze, własny teren 50 hektarów, wkomponowany w naturę, to gwarancja spokoju. Natomiast zorganizowane aktywności, takie jak wycieczki, spacery, terapie dendrologiczne, terapie z wykorzystaniem lokalnej borowiny, joga, gimnastyka na świeżym powietrzu oraz grzybobranie, nie tylko uatrakcyjniają pobyt, ale również sprzyjają zdrowiu i nawiązywaniu nowych znajomości. Jedź do Pestkownicy, skorzystaj z piękna natury i wypocznij w Puszczy Drawskiej.